Witajcie, nazywam się Katarzyna Bednarska, jestem właścicielką marki MAL collection. Moją markę wyróżnia styl klasyczny z nutą nonszalancji oraz militarny poprzez dodatki. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam najnowsze propozycje na wiosnę-lato 2020. Na pierwszy ogień pójdzie koszula wykonana z wiskozy, rozmiar one size, prosty, klasyczny fason, guziki złote z motywem militarnym i drugi element, który jest też motywem militarnym, jest to lampas w formie pagonu. Bardzo ładna koszula, bardzo dobrze się nosi, już ją nosiłam. Można ubrać do wszystkiego i na dzień, i na wieczór. Także bardzo fajna propozycja. Drugą propozycją są shorty, tak zwane szwedy, wykonane z wełny, z dodatkiem bawełny i lajkry. Prosty, klasyczny fason. Długość mają przed kolano. Tutaj też jest dodatek militarny w formie pagonu i napy. Także to jest moja pierwsza propozycja. Jeżeli będą Wam się podobać, to jak najbardziej uszyję więcej tego typu shortów. Trzecia propozycja to jest t-shirt wykonany z wiskozy z dodatkiem lajkry. W dwóch rozmiarach występuje S, M i L, XL. Prosty, klasyczny fason, obłe rękawy. Z tyłu natomiast są drapowania, przez to nabiera takiej nonszalancji prosta forma tego t-shirtu. I też możemy ją ubrać i na dzień, i na wieczór. Także do wykorzystania na prawie każdą okazję. Trzecia propozycja jest to t-shirt czarny, też prosty fason. Z przodu wycięcie w serek. Na rękawach są drapowania, także też się coś dzieje, mimo że jest prosty fason tej bluzki. Wykonana jest 90% z lnu, 10% z lajkry. Także bardzo dobrze się sprawdzi teraz na wiosnę, lato i nie tylko. Czwarta propozycja to jest ten sam fason co tej czarnej bluzki, tylko że w kolorze kobaltu. Też 90% lnu i 10% poliestru, tylko że gramatura tego lnu w tej bluzce jest cieńsza, także on jest troszeczkę bardziej przezroczysty, ale nie jest to jakoś tak znaczące i mocne.
Piątą propozycją jest szmizjerka, to to, co mam na sobie, czyli tego typu sukienka. Jest to przedłużana koszula, prosty fason, tylko właśnie tu się zadziało z tyłu, to właśnie drapowanie, co też nadało jej takiej nonszalancji. Są kieszenie, co jest bardzo ważne i wiem, że przez Was bardzo lubiane. To akurat tego typu zielone mam tylko dwie koszule. Jest to bawełna impregnowana 100% i ona jest wodoodporna. Można to nosić jako sukienkę, jako tunikę, a też jako okryj bidę. Bardzo ładnie wykonane. O. I też do wielu stylizacji możemy ubrać. Tu w kolorze szarym, tą co mam na sobie, to też jest 100% bawełny. Cienka gramatura. Bardzo fajny materiał, w ogóle praktycznie nie czuć go na sobie, jest bardzo lekki, przyjemny. No i czarna. Czarny materiał to też jest jak przy tych shortach, czyli to jest wełna, bawełna i lajkra. Jest to ten sam materiał. I to też będzie w dwóch rozmiarach S, M, L i XL. Następną propozycją jest sukienka w kolorze khaki, dzianinowa, też oczywiście z kieszeniami. To jest 98% bawełny, 2% lajkry, prosty fason. Też na rękawach mam tak zwane marszczenia, drapowanie, bardzo fajnie się układa i też możemy ją ubrać i z ciężkimi butami, i z trampkami. Tak naprawdę do wielu stylizacji też ją dopasujemy. Następna propozycja to jest sukienka wykonana z wiskozy, też z dodatkiem lajkry. Bardzo podobny fason jak ma ta zielona, tylko zielona bluzkę, czyli górną część sukienki jest uszyta w formie tak zwanej kopertowej. Bluzki tutaj na przykład jest w serek. Tutaj ta sama propozycja, tylko w kolorze czarnym. Następna propozycja to jest też wykonane sukienki z wiskozy. Tutaj rękawy nie mają marszczenia, są proste, klasyczne, natomiast tutaj dodatek dałam pagonów w formie lampasu z jednej i z drugiej strony. Tak poza tym fason jest prosty, klasyczny, jest to też rozmiary one size. Mają też oczywiście kieszenie.
Następna propozycja to jest tego typu sukienka. Taki sam fason jak czarna, tylko że w kolorze niebieskim. No i moja ostatnia propozycja to bluzki proste, klasyczne. Jedynie co to jest ten złoty dodatek, zamek. Też wykonany z wełny, bawełny i z lajkry. Ta propozycja to sukienki i shorty. Tu można nawet stworzyć taki cały total look. Ja uwielbiam na przykład kolor czarny. Także fajnie i do wszystkiego można też dopasować tą bluzkę. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie. Ubrania nie są jeszcze dostępne na mojej stronie www.malcollection.pl. Będą dostępne w przyszłym tygodniu, ale jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek zapytania, to chętnie Wam na nie odpowiem. Miłego dnia Wam życzę. Dziękuję.